Dzień dobry, Tomku.
Cześć.
Um, Dzisiejszym tematem podcastu będzie digitalizacja i cyfryzacja, sposoby na poprawę efektywności w firmie produkcyjnej. Ja jeszcze takim ma- może małym słowem wstępu powiem, że Tomek jest C E O firmy INNOKREA, która specjalizuje się właśnie w digitalizacji procesów dla firm produkcyjnych i dla firm budowlanych.
Wszystko się zgadza.
Czy mógłbyś może jeszcze dwa słowa o firmie powiedzieć, tak żeby może nie wszyscy widzieli ten poprzedni, może nie wszyscy widzieli ten poprzedni podcast.
Jesteśmy firmą informatyczną z siedzibą w Gdańsku, ale nasi pracownicy rozlokowani są po całej Polsce. Jesteśmy producentem własnego oprogramowania. Jest to system do aukcji dla zamkniętych grup użytkowników, ale w głównym stopniu, tak jak wspomniałeś, naszym korowym biznesem jest digitalizacja procesów biznesowych dla firm, w szczególności produkcyjnych i budowlanych.
To może takie pierwsze pytanie, które zadam. Jak aktualnie wygląda sytuacja wdrożenia rozwiązań cyfrowych właśnie w tym sektorze produkcyjnym i budowlanym? Jak byś to ocenił?
Nie jest źle. Posłużę się, żeby bardziej precyzyjnie odpowiedzieć takim badaniem, które od trzech lat realizuje Siemens. Jest to tak zwany DigiIndex. Firma Siemens w ramach tego barometru analizuje nastroje wśród osób zawodowo zajmujących się produkcją, zarządzających produkcją. I właśnie z tego badania w ostatnim, za badania z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ten wskaźnik osiągnął poziom dwa przecinek cztery punkta w czteropunktowej skali, co na przełomie ostatnich trzech lat pokazuje wzrost z jeden przecinek osiem właśnie do dwa przecinek cztery, więc ta sytuacja się poprawia. Ten trend, jeżeli chodzi o digitalizację, cyfryzację różnego rodzaju procesów, się zwiększa. Natomiast przed firmami przemysłowymi, budowlanymi staną kolejne wyzwania. Wiele osób wspomina o tym, że nadchodzi dużymi krokami kryzys i tutaj także digitalizacja procesów cyfrowych może pozwolić się lepiej przygotować na te trudne czasy.
Jak rozumiem, ten wskaźnik jest to ocena opinii, czyli cztery to jest maksimum, że są super zadowoleni z, z digitalizacji procesów czy z procesów?
W zasadzie z procesów, bo tak naprawdę digitalizacja procesów jest tylko pewnym wspierającym narzędziem, rozwiązaniem, które w konsekwencji ma sprawić to, żeby te procesy produkcyjne i okołoprodukcyjne pracowały wydajnie i sprawnie.
A na co wpływa cyfryzacja procesów, digitalizacja procesów produkcyjnych?
Digitalizacja wpływa na całokształt działalności firmy. O poprze- korzyści, jakie mogę wymienić, to choćby nawet jest oszczędność kosztów, wyższa wydajność, większe bezpieczeństwo. Efektem digitalizacji jest także szybszy przepływ informacji w firmie, a dzięki temu podnosimy efektywność współczynników, które mogłyby czy mogą mierzyć konkretne procesy biznesowe. Więc możemy zwiększyć elastyczność produkcji, optymalizować zasoby, wpływać na całokształt działalności firmy.
Czy jest to taki żmudny proces, jak, nie wiem, może ja to sobie wyobrażam, posiadając ograniczoną percepcję w tym zakresie, że to polega na tym, że najpierw się te procesy mapuje w jakichś bardzo trudnych warunkach, później cyfryzuje w jeszcze trudniejszych. Mógłbyś opisać tak w praktyce, jak to wygląda?
To wszystko zależy od przedsięwzięcia, z jakim się mierzymy. Podam Tobie przykład wdrożenia, które mieliśmy na przykład dla firmy Mikrosystem z Gdańska. Firma ta przyszła do nas z wyzwaniem, które polegało na tym, że wspólnie z Politechniką Gdańską opracowali algorytmy do analizy twarzy, czyli do biometrii. I, i nie bardzo wiedzieli, w jaki sposób wdrożyć to do produkcji. Mieli pewne pomysły i nie wiedzieli, jak ten proces zdigitalizować, jak skomercjalizować to rozwiązanie. INNOKREA pomogła całemu temu przedsięwzięciu i zbudowaliśmy narzędzie, które wdrożyliśmy wspólnie u klienta firmy Mikrosystem i dzięki temu u końcowego klienta ten proces biznesowy został zrealizowany. Proces polegał na tym, że poprzez biometrię twarzy otwieraliśmy drzwi pracowników w ten film, więc była to integracja z systemem kontroli dostępu i ta, ta wiedza z Politechniki Gdańskiej została wdrożona do, do realnej działalności przedsiębiorstwa.
A mógłbyś opisać, jak to wygląda tak bardzo mocno operacyjnie? Czy to się warsztatuje, czy to się spotyka, jak to wygląda czasowo, ile czasu się poświęca na przygotowanie specyfikacji, ile czasu na realizację?
To, to wszystko, tak jak powiedziałem, zależy od, od skali przedsięwzięcia, z jakim się mierzymy, ale możemy je w zasadzie podzielić na takie trzy główne kroki. Pierwszy krok to wstępne rozpoznanie tematu, zmierzenie się tak naprawdę z czym, z jakiego typu przedsięwzięciem mamy do czynienia. W drugim kroku przygotowujemy wspólnie z klientami studium optymalizacji, gdzie odpowiadamy już bardzo szczegółowo sobie na pytanie, Jakie cele biznesowe chcemy osiągnąć poprzez realizację tego projektu, jakie będą korzyści z realizacji tego projektu. Potrafimy nawet w stanie w, w realnych pieniądzach wyliczyć, jakie będą tego typu korzyści, no a później przystępujemy do realizacji takiego projektu. I to no w zależności od tego, co w tych pierwszych dwóch krokach wypracowaliśmy wspólnie, no to ten trzeci może trwać od miesiąca do nawet paru miesięcy.
Czy miałbyś jakieś wskazówki dla dyrektorów firm produkcyjnych, kiedy powinni się zwrócić z potrzebą digitalizacji procesów, a kiedy mogą spać spokojnie i myśleć sobie, że wszystko już jest ok?
Chyba nikt nie może sobie pozwolić na spanie spokojnie. Chyba każdy się zgodzi, że w zasadzie zawsze jest coś do zrobienia. Zawsze są podkręcane te cele, które też kadra zarządzająca otrzymuje, więc zawsze jest pewne pole do optymalizacji. Konkurencja też nie śpi, więc jeżeli chodzi o digitalizację, to jest niekończąca się historia, która pozwala na osiąganie realnych korzyści, które się planuje.
Mhm, okej. Dobrze, dziękuję Ci bardzo. Wydaje mi się, że wyczerpaliśmy temat. I życzę Ci przyjemnego dnia.
Dziękuję wzajemnie. Cześć.
Cześć, cześć.